Witam drodzy Państwo, dzisiaj ostatnie rozpakowanie z serii do komputera dla mojego syna. Czyli będziemy rozpakowali sobie monitor. Jest to monitor dwudziestodwucalowy, dokładnie dwadzieścia jeden i pół cala Acera. Także zapraszam serdecznie na krótkie rozpakowanie. Ok, drodzy Państwo, zabieramy się za rozpakowanie. Muszę przeciąć tutaj folię, bo zapomniałem zrobić tego wcześniej. Ale poszło nam to szybko. Także mamy szary, zwykły karton do monitora. Wcześniej syn miał dwudziestoczterocalowy BenQ fajny, ale stwierdził, że chce sprzedać komputer, bo chce tableta i komputera używał nie będzie. Niestety, znaczy ja wiedziałem, że tak będzie. Syn zmienił zdanie i chce komputer u, po raz kolejny. Także stąd tutaj takie rozpakowania znowu. Teraz tak, co mamy? Oczywiście mamy kabel zasilający. Mamy tutaj kabel V G A, czyli wideo ten zwykły. <clears throat> O kurczę, słuchajcie, zasilacz do monitora, czyli wygląda to, że monitor nie ma wbudowanego zasilacza w, w środku. Lipa trochę. No ale cena była dobra, także tu sterowniki, które i tak nie będą potrzebne, oraz jakieś instrukcje obsługi. Tutaj mamy zestaw montażowy do osadzenia monitora. Za chwilę go złożę i Wam pokażę. O, drugi, drugi kabel zasilający w wersji europejskiej, nie U K-owskiej. I teraz tak, to odłożę sobie na bok. Wyjmiemy teraz monitor. Jest bardzo leciutki, słuchajcie, jest bardzo cienki i bardzo lekki. To akurat przemawia na plus tego monitora, powiem Wam szczerze. Słuchajcie, nie wiem ile on waży, ale być może z jeden kilogram. Także tak wygląda ekran. Ja może go zbliżę. Ups. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak jest cienki. Także naprawdę bardzo cienki, dlatego pewnie zasilacz jest na zewnątrz. I naprawdę bardzo, bardzo leciutki. Także to jest duży plus tego. Teraz złożymy sobie monitor. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda już na stópce. Możliwości regulacji też dużych nie ma, niestety. Natomiast... Aha, dobrze. Teraz tak. To będzie chyba proste do złożenia. Tutaj musimy przykręcić. Czyli te dwie rzeczy tutaj, ups, składamy do siebie. Przykręcamy, żeby nic się nie ruszało, nie obluzowało. Zdejmijmy oczywiście sobie tutaj folie ochronne, żeby to nie wyglądało paskudnie. Dobrze. To mamy. I teraz musimy osadzić monitor w miejscu.
I siedzi. Także tak wygląda monitor w całej okazałości. Mamy <clears throat> tylko regulację tutaj w ten sposób. Dobra, taka niż żadna. Ja zdejmę tutaj też tę folię. Ramki się świecą, czyli też będzie widać paluchy na tym. Ale takie życie. Takie życie. To jest monitor L E D oczywiście, czyli LEDowy. A dokładny model podam Wam w opisie, ponieważ nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Także tak to wygląda. Ja bardzo... A, jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy ważnej. Słuchajcie, jakie mamy tutaj złącza? Mamy złącza D V I, V G A. Niestety kabel dołączony jest tylko i wyłącznie ten V G A, a to lipa. I mamy oczywiście tutaj jeszcze, e, zasilanie, o którym wspominałem wcześniej. Także tak to wygląda. Bardzo leciutki, naprawdę bardzo leciutki. I podobno bardzo oszczędny. Energooszczędny oczywiście. Także tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam. Do następnego razu.